Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Ja chciałem bardzo krótko podziękować wszystkim tym, którzy nam pomogli w zorganizowaniu tej wystawy. Przede wszystkim podziękować artystom za wspaniałe prace. Podziękować galerii, która jest wielkim miejscem i bardzo dziękuję Akademii. To jest dla nas ważne, jako dla instytucji, która zajmuje się między innymi edukacją kulturalną, żeby współpracować z uczelniami wyższymi, w tym z tak wspaniałą uczelnią jak Akademia. Pomysł na, na pokój dziecięcy chodził po nas w Centrum Sztuki Dziecka od bardzo dawna. W różnych wariantach. Mieliśmy bardzo różne pomysły na taką oto wystawę i na projekt, bo nie jest to tylko wystawa, ale także projekt. Rezultat był oto taki, że postanowiliśmy oddać właśnie sprawy w ręce artystów. My, menadżerowie, nie będziemy się mieszali do rozwiązań, jakie zaproponują twórcy. I dlatego też, zapraszając za chwilę Państwa do uczestnictwa w ekspozycji, poproszę kuratorów o słowo wiodące w tej sprawie. Zapraszam serdecznie.
Witam serdecznie Państwa na wystawie Zapomniane Pokoje. Tak jak powiedzieli moi szanowni przedmówcy, jest to wystawa, w której biorą jako organizatorzy udział dwa podmioty. Centrum Sztuki Dziecka w Poznaniu oraz Akademia Sztuk Pięknych. Jest mi bardzo przyjemnie powitać Państwa w imieniu własnym i w imieniu władz Akademii Sztuk Pięknych. Pragnę również z tego miejsca podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, abyśmy tu dzisiaj mogli razem wspólnie przebywać. Przede wszystkim rzeczywiście dyrektorowi. Dyrektorowi chciałbym podziękować bardzo serdecznie i wszystkim jego współpracownikom, z Tadeuszem Wieczorkiem na czele, którzy wspierali i tak na dobrą sprawę są ludźmi, z którymi od wielu, wielu lat Akademia współpracuje. Chciałbym z tego miejsca również podziękować wszystkim moim kolegom z Akademii Sztuk Pięknych. Przede wszystkim chciałbym bardzo mocno podziękować za patronat i życzliwość jego magnificencji rektorowi, profesorowi Marcinowi Berdyszakowi, który cały czas z życzliwością wspierał cały projekt.
Zwrócić uwagę. Oprócz tego, że zapomniane pokoje bywają zapomniane z różnych powodów, to pokoje bywają niezbędne do tego, żebyśmy sami siebie kształtowali, że to jest również budowanie naszej tożsamości. I wtedy kiczowe są Zapomniane, czy od czasu do czasu o nich sobie przypominamy, ta przestrzeń jest niezbędna, żebyśmy właśnie mogli być, powiedzieć ja to jestem ktoś tam, albo będę kimś tam, czy będę się tak, a nie inaczej kreowała, kreował w bardzo dobrym znaczeniu. I ta wystawa też do takich, takich kontekstów nawiązuje. I na koniec chciałabym Państwa zaprosić już, tak jak tutaj było powiedziane, na konferencję, na sympozjum, które się odbędzie czwartego czerwca o godzinie piętnastej. Również tutaj będziemy dalej sobie zastanawiać się, co to jest takiego to zapomniane, co to jest zapomniane dzieciństwo w kulturze i w sztuce współczesnej. Dziękuję bardzo.
No powiedzcie, jak wam się podobała wystawa. Podobała wam się?
Tak.
Na pewno?
Tak.
No to fajnie. A co wam się podobało najbardziej?
Ten konik mi.
Ko- Tobie też? A jak się wam rysowało?
Fajnie.
Fajnie? To później mama wam.